Cześć, ja jestem Magiczny, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Ci dwie najlepsze mapki do ćwiczenia Aima oraz edycji w grze Fortnite. Zachęcam Cię również do zostawienia takiej samej łapeczki w górę tam na dole, ponieważ na 120 lajków lecimy z kolejnym takim odcineczkiem oraz zachęcam nowe osoby do zostawienia takiego samego czerwonego przycisku tam na dole, ponieważ nasz kanał rośnie ciągle w górę i mam nadzieję, że za niedługo dobijemy 7000. Jeżeli jesteś ciekawy, kto wygrał ostatni konkurs na 1000 fadolcy, zajrzyj na mojego Instagrama, do którego znajdziesz link w opisie. A w dzisiejszym odcinku jest również do wygrania pakiet startowy. Jedyne co trzeba zrobić, to właśnie mieć łapeczkę w górę, suba oraz napisać w komentarzu hashtag karnet bojowy. A już wam nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Okej, pierwszą mapą, którą dla was przygotowałem, jest mapa od Raidera. Jest to mapa do wyćwiczenia waszego aima. Moi drodzy, na tej mapie znajdziecie aż 4 poziomy, które wyćwiczą świetnie waszego aima. Pierwszym z nich jest zombie, bardzo szybki, który ucieka po bounce padach. Moi drodzy, ćwicząc na tym zombie, wyćwiczycie świetnie swój movement oraz laser przeciwnika, gdy będzie leciał lub wybijał się impulsywką bądź innym jakimś tutaj movementem w gierce. Moi drodzy, uważam, że to jest bardzo super ćwiczenie, ponieważ celując za tym zombie, zwiększacie swoją celność oraz szybkość poruszania się za graczem. Sami zobaczcie, jak to w ogóle wygląda, jak szybko on leci i jak bardzo trenuje waszego aima. Wiadomo, że na początku nie będziecie trafiać większość strzałów, ale myślę, że z dnia na dzień, jeżeli będziecie trenować właśnie tą mapkę, to będziecie trafiali coraz więcej strzałów i wasz aim znacznie się polepszy. Drugim poziomem jest poziom, gdzie stoją boty. Jest to poziom dla pompy. Moi drodzy, tutaj nie chodzi tyle co o edycję, ale po tym, że w edytowaniu wybombić temu botowi 200 damage'a, żeby go zabić. Moi drodzy, nadmiar takie właśnie dwusetki są bardzo dobre. Oczywiście teraz tych pomp nie ma w gierce, ale myślę, że z czajnika, jakbyście tutaj spróbowali swoich sił, może by wam się udało. Trzecim bardzo fajnym poziomem, moi drodzy, który jest naprawdę mega przekozacki według mnie, są właśnie kulki, które latają na tych bounce padach. Jest to naprawdę sztos, moi drodzy, i jeżeli na przykład uda wam się zbić dwie w trakcie ich jednego lotu, to jest naprawdę spoko wynik, ponieważ te kulki ćwiczą waszego aima. Na przykład jeżeli chłop rusza się, ale nie tak bardzo szybko. To ćwiczenie właśnie na zwiększenie waszej celności oraz również movementu, jak to właśnie było z tym zombie. No i został nam 4 poziom, który zwiększa w 100% naszą strzelność. Moi drodzy, macie tutaj właśnie takie tarcze i starajcie się te tarcze nie celować na niej pół minuty, tylko starajcie się tak bach, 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 bach. Nie będziecie może trafiać, nie strzelajcie full auto, ponieważ full auto to wiadomo, że większość strzałów będzie wchodzić, a tu nie o to tutaj chodzi, ponieważ tutaj chodzi o to, żebyście szybciej nacelowali na gracza, który jest na przykład troszeczkę daleko od was. Moi drodzy, wiadomo, że nie wszystkie strzały będziecie trafiać, na początku większość nie będziecie trafiali, ale właśnie z dnia na dzień myślę, że wasza celność znacznie się powiększy i że będziecie o wiele lepsi i myślę, że będziecie o wiele lepiej trafiać właśnie w tych graczy.
Ok, druga mapka jest również od pana Rydera. Skupimy się tutaj na wyćwiczeniu waszych edycji. Mapka jest wykonana na najwyższym poziomie i każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Oczywiście wszystkie kody do mapek macie tutaj u góry lub na dole w opisie. Ok, mapka jest zarówno dla tych początkujących, jak i dla tych właśnie pro. Moi drodzy, macie tutaj wiele poziomów, od najłatwiejszych do najtrudniejszych, nie wiem, jakichś tutaj boskich, triple editów i jeszcze jakichś tam innych świrowań. Moi drodzy, możecie na nich wyćwiczyć wszystkie płaszczyzny edytowania. Od edytowania schodów podłogi w dół do edytowania na przykład tych triple czy tam four editów. Moi drodzy, myślę, że mapka jest naprawdę dobrze skonstruowana i dla tych początkujących radzę sobie najpierw zacząć od tych najłatwiejszych trybów, ponieważ jeżeli już ogarniecie te łatwe tryby, będziecie mogli dzień w dzień przechodzić na te właśnie coraz trudniejsze, ponieważ jest ich tam tyle, że naprawdę, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie i naprawdę każdy będzie mógł ćwiczyć się na nim na najwyższym poziomie. Uważam, że ta mapka jest bardzo dobra do ćwiczenia waszych edycji, ponieważ macie tutaj właśnie kilka wariantów. Myślę, że najlepszym tutaj wariantem jest właśnie triple edytowanie. Jeżeli wy się tego nauczycie, to już naprawdę jest kocur, ponieważ inne edycje pójdą wam z o wiele większą łatwością. Również bardzo dobrym ćwiczeniem jest właśnie edytowanie podwójnych tutaj daszków oraz właśnie wejścia, czyli tej ściany. Myślę, że mapka jest naprawdę spoko i naprawdę, jeżeli ktoś by chciał z niej skorzystać, to oczywiście bardzo gorąco ją polecam. A jeżeli to jeszcze właśnie ty nie subskrybujesz tego kanału, to cię do niego mega zachęcam gorąco. Ja w tym odcinku to było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się już w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć, cześć!